Jak to jest prowadzić sklep bezcłowy o powierzchni 4000 m² w mieście przygranicznym? W europejskim mieście bezcłowym w Khorgosie w Xinjiangu można znaleźć produkty z całego świata. Hu Chunmei przez wiele lat prowadziła handel artykułami gospodarstwa domowego we Włoszech. W 2012 roku rozpoczęło działalność Międzynarodowe Centrum Współpracy Granicznej Chiny-Kazachstan w Khorgosie. Firmy osiedlające się w tej specjalnej strefie mogą korzystać z szeregu ulg, w tym z systemów zwolnień celnych. Hu Chunmei zaczęła się zastanawiać. Mam dostęp do europejskich towarów, w Chinach czeka rynek, kanały sprzedaży i sprzyjająca polityka. Dlaczego by nie wrócić i nie zacząć na nowo? W 2017 roku przyjechała do Khorgosu i otworzyła swój sklep wolnocłowy.
适当的时候都是5度。
Już przy pierwszym imporcie europejskiej czekolady napotkała trudności.
那欧洲的那些巧克力就6个月保质期，然后那个时候我们是走的是海运嘛。
Sytuację zmieniło uruchomienie kolejnych połączeń China Railway Express. Hu Chunmei zaczęła korzystać z pociągów powrotnych z Europy. Transport z Niemiec do Khorgosu skrócił się do zaledwie 2 tygodni, a koszty logistyczne znacząco spadły. W 2023 roku przewodniczący Xi Jinping odwiedził Xinjiang. Podkreślił, że region powinien w pełni wykorzystać swoje unikalne położenie, aktywnie wspierać nowy model rozwoju, przyspieszyć budowę kluczowego węzła inicjatywy Pasa i Szlaku i stać się bramą Chin otwierającą się na zachód. W miarę pogłębiania się współpracy w ramach Pasa i Szlaku, Khorgos otwiera się coraz szerzej na świat. Biznes kwitnie. Przedsiębiorcy zajmujący się handlem transgranicznym coraz częściej lokują tu swój kapitał. Sklepów wolnocłowych przybywa, a oferta dla konsumentów staje się coraz bogatsza. To jednak oznacza dla Hu Chunmei kolejne wyzwania.
但这几年随着中国的一些发展需求的需要，我们那个跨境这一块做的也很普及，所以现在的价格还是比较卷的。 <laughs>
Hu Chunmei mówi, że na szczęście dzięki pociągom powrotnym udało jej się ograniczyć koszty logistyki. W obliczu konkurencji jej siłą pozostaje gorący popyt rynkowy i dobrze zaopatrzony magazyn. Khorgos, położony na granicy Chin i Kazachstanu, niegdyś był ważnym przystankiem na szlaku jedwabnym, a dziś to kluczowy węzeł pasa i szlaku, tworzy nowe możliwości dla przedsiębiorców i pozwala produktom z całego świata trafić do coraz szerszego grona chińskich konsumentów.